Co ty z tego robisz?
Pyszną makaronową sałatkę z selerem naciowym.
Ten seler to chyba do królików, a nie do sałatki.
A puknij się, ty się tam znasz.
Dobra, to mów, jakie składniki.
Potrzebujemy 3 kawałki selera naciowego, kilka różyczek zblanszowanego brokuła, ugotowany makaron penne, kilka suszonych pomidorów, majonez, natka pietruszki, pieprz i sól do smaku.
No a mięso jakieś?
To jest sałatka bez mięsa, robię. Seler kroimy na drobne kawałki. Brokuł kruszymy na mniejsze kawałki. Suszone pomidory kroimy na drobne kawałki. Dodajemy makaron. Czas na sos. 3 łyżki majonezu, 3 łyżeczki oliwy z suszonych pomidorów i pokrojona natka pietruszki. Pieprz, sól. Wszystko dokładnie mieszamy. Ale będzie sałatka. Marek, próbuj.
Jak to chrupie, ten seler. Dobre.
No i co, dla królików seler?
Powiem ci, że w sałatce smakuje idealnie. Pycha.